Sprzedam Wam fajny patent na to, jak uchronić Waszą zanętę od tej żerującej drobnicy. Każdy z Was miał pewnie sytuację taką, że nęcił nawet dość grubo. W łowisko wpadała drobnica, no i po godzinie czy dwóch już łowisko było puste. Cała zanęta była wyjedzona. No nawet większe kulki te płocie są w stanie oskubać. Ja po prostu od jakiegoś czasu dodaję do zanęty ziarno konopi. Zauważyłem, że jeśli tak robię, to cała ta drobnica jest zajęta właśnie poszukiwaniem tej konopi w dnie. Daje spokój tym grubszym frakcjom, czyli kukurydzy i kulkom. No i tutaj mamy dwa takie plusy, bo po pierwsze właśnie ta grubsza frakcja dzięki temu dłużej się utrzymuje w łowisku, bo ta płoć i te drobne leszcze są zajęte wyjadaniem konopi. No a druga sprawa jest taka, że ta drobnica robi duży ruch w łowisku. Unosi ten namułek, unosi atraktory, no i dzięki temu być może ściąga te większe ryby z większej odległości.